Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Seba i witam was w kolejnym odcineczku z Contraband Police. Obudzili nas w środku nocy, ważny telefon podobno.
Wariszu, me madre informacje to wrzawu ać karat motel. Mestie Rizawir wracho wiosnę mu, ete incidente rado podzrimna. Paszlo i risza do widactwa.
No dobra, takie ważne. Budzita nas w środku nocy. Zaraz zobaczymy. Dobra, motel. Brawo. Nie jedziemy na sygnale, żeby nie pobudzić tutaj osiedla. Robić taraszta. No, zadymka. Banditu. Oj. Stara, amunicjone. Dobra. O kurwa. Kurwa, ciężko jest ich trafić w głowę. Policko bydlok.
Stój, bo strzelam. No po takiej akcji to ja dzień wolny bym prosił.
Kurka! Swobodny meno!
Kim ty jesteś?
Wyweśniać czas. Oberankowe kryminali weź to turo krwawofista. Meno mano, Piotr Kawka. A ja madre hasiłać interium ministra. Terrori łowna maja eto jak sa czas. One znajać da madre drobnyje ać kryjówków atalok. Chórka! Swobodny meno. My madre alarać, a da one podjece to minitka.
Dobra. Uwolnimy.
Chórka! My madre alarać.
No i dobra. Ale pieniędzy w bród. No i dobra, witamy na naszym kurwidołku. Co się wydarzyło? Idziemy dalej spać. Daj mnie odpocząć. Jeszcze strzelaniny by brakowało w nocy. No ale dobra.
Stajać! Nasz adrowni niepróżna ten.
No wstajać, wstajać. Dobra, dwie przebite opony i tutaj to szczepienie, nic się nie zmieniło. Dobra, tam się koliga nie zatrzymuj. Ja cię wpuszczę. Dobra, przebite opony. Przebite opony mamy dwie, ale żeś Lublinem Nie, to żuk.
Atmatura. A ja pozmyslał, eto nu pandemik koniec. Ruskomnie naszewy partii madro andinia ada wasima pressaja.
Dobra. Waga pojazdu się nie zgadza. Zdjęcie wariacie się nie zgadza. Co ci się tu jeszcze nie zgadza? Walenty Jegorow, Walenty Jegorow. A to jest Jekorow. Imię, nazwisko. 16 maj. Tu się zgadza. Nowit. 9 kwietnia, miesiąc temu. No dobra, a zdjęcie zaznaczyłem? Zaznaczyłem. Dobra. O lala, koliga. No nie.
Rewiska meno maszynu ać bagra eto kariski.
Chłopie, co ty? Ty mnie tu kokainu wozisz. Ejku, ojejku, ojejku, ojejku. Ojejku, ojejku. Beczka benzyny chyba tam były tylko dwie, co? Dobra, tutaj nic nie widzę. Tutaj też nic nie widzę. Między siedzeniami coś tego? Tutaj mi nic nie chowasz. Dobra, a krysztajskie ty. Bydlaku. Ojejku.
Nie tap.
Nikt ci nie kazał przemycać. Robaczku.
Paniczka i zalicz.
Dobra, więcej chyba nie masz.
Ada?
Dobra, Juri, sprzątnij to. Pięknie. O, i wszystko wykorzystane. Wyczyszczone z naszego wywiadu. Jest teraz dzień, już powinno być spokojnie. A, zatrzymuj się. No siema.
2080.
Ili od Sabik Saraszta?
Dobra, dwa. To się zgadza. RK. Sabahit Raliew, Sabahit Raliew. No, się zgadza. Pa, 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 para, pa, param. Pozwól, że się rozejrzę. Tu nic nie ma.
Iliu nieta burdu meno siedzenia.
Dobra, tam burdu z jedzenia. Po co taki duży samochód? Do pracy podobno, tak? Dobra. Jedź.
Отлично.
Dobra, atlista. Dawaj Malczana. Guten Tag.
Atajcie, wariszu komandiru.
A tacie komandiru towarzyszu.
Fiksu, atma wychodzi.
Spokojnie.
Propsza rado. Wszem bude to porядка.
Aminach Sultan, Aminach Sultan. Aminach Sultan. Dobra, to się zgadza. Sultan. Mhm. Rejestracjony, proszę. 329 TH. Okej. Drugie fiskanko. Koliga. Ciao Bella. Jedź.
Rado tuksaju amuanu, a ciobaczysta.
A zobacz, czysta, czysta wódka, czysta bocian, co? O kurwa, człowieku.
Ego dajnara.
A ty mi od razu dokumentu dajesz. Dlatego opuść pojazd. Koliga w pierwszej kolejności dokumenty daje. 1330. Ulala. Koliga nie wiedzie, data ważności, przepraszam bardzo. Esasyl. Imię, nazwisko, się nie zgadza. Gupta. 26 kwietnia, regulacje wjazdowe się nie zgadzają, 2 tygodnie jeszcze nie minęły. 16 czerwca, B6, 37 JB. No i dobra, czyżbyś mnie coś tutaj przewoził, koliga?
O, te, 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 te. Tutaj nic nie widzę, ale kolega to tak czy siak nie wiedzie. Myślałem, że jakąś kontrabandę będziesz miał. Coś tego, bagaż 4, no zgadza się. No i kurczę. No, numer rejestracyjny się nie zgadza. Dobra, i teraz tak, wybrakowana karoseria ADN. Nie, to było brak zderzaków 1. Brakowana karoseria 1. Brak zderzaków 2.
Iliomelosza atmaszajać?
Nie możesz, bo i tak zawracasz. Przebite opony. Mamy raz. I wybrakowana karoseria mamy 2, no.
At Maduro.
No, at Maduro. Dawaj, dawaj. Nie ma. Adios. Tamara, Tamara, Tamara. O, kolega ciężki chyba, tu się bujo. No, wojskowy.
Nie madre problema.
Waga? 480, bogato.
At maturo.
Walerian Kuroma, to się zgadza. Walerian Kuremia. O Jezu, ludzie. Regulacje wjazdowe. 2GKJ. Tutaj ważność. Data ważności. Mhm. No i dobra. A, i twoje kolika zdjęcie się nie zgadza. Pokaż, co my tu mamy. WQT 3506 ON i teraz, czy to jest Grazduk? Pojazdy. Gdzie były pojazdy?
Grazduk. Dobra, masz grazduka. Nie byłem pewny, wolałem sprawdzić.
Nie madro eto duraż. Nie
Znaczy, no dobra, możesz sobie, wiesz, kolega nie ukrywać, nie? Tylko że ja ci od razu mówię, że no nie wiedziesz. O, bella ciao, bella ciao. To tamala, tamala. No i dobra, widzowie, wydaje mi się, że już możemy sobie zamówić zaopatrzenie, bo też by się przydało. Mamy trochę sianka. O, jeszcze kurka wodna, jakiś list przyszedł. Słuszna odmowa, no i super. Szczepienia, dobra, list. Sasza nie żyje, a przecież nie mogę nawet się z nią... Dobra, czyli jak już dostaliśmy taki list, to zamawiamy zaopatrzenie, bo coś czuję, że zaraz koliga strzelaninę wywoła.
Atajcie.
Atajcie.
Snego dajnara.
Edo denara.
Atajcie, waliszu komandiru.
Towarzyszu komandiru. Dobra, co masz na wymianę? Po pierwsze broń. Ulala. No i dobra. No i mamy kalaszka. Dobra, wezmę od razu czekan, wezmę na wszelki wypadek nóż. Wideł chyba nie mam. Paddle też wezmę. No i dobra.
Это atabarstny interes.
No interesa, dobra interesa, no pewnie. Border Crossing Gagaristan. Dobra, idziemy zanieść jeszcze kontrabandę i walimy w kimę, bo już odcinek 7-18 minut. Więc jak na razie chyba najdłuższy. Dobra, to dajemy do magazyna. Czekan idzie tu. Nóż. Nóż sobie zostawimy.
Dobra. Dobrze jest. No i dobra, widzowie. Lecimy. Chociaż zobaczymy jeszcze, czy zaraz jakiego ataku nie będzie na posterunek. Dlatego... Kurwa, ale wykrakałem, co? Dobra, cofaju. Od razu chyba to po amunicję pójdę. A że atak na posterunek w biały dzień? Polska bydloka? O ty kurwa dziodu. O. Kurwa, budę mi rozwalił. Chodź tu.
Dobra, mamy obronione. Sorry, że nic nie mówiłem, ale byłem za bardzo skupiony.
Komisar Rado Budru.
Dobra, bo wykorzystaliśmy trochę, zrobiliśmy trochę pieniędzy. Dobrze, że tu jesteś, ziomek. Nie uciekłeś. Nie, to by uciekli. A ty byś się strzelał z nami, nie?
Eto atabarsny teresin.
No interesa bardzo dobra. Dobra. Kolegi tu leżą. Zwłoki. Szukaj. Przeszukamy. Kurna, leży was tutaj. O, jeszcze kontrabanda. Chłop przyszedł na akcję na posterunek i jeszcze mi tu z kontrabandą przyjechał. Ojejku. O, wódka ciesta. Malboraski, może trochę Coca-Coli. O. O, jeszcze lepiej. O ty kurwa dziadu, no. Strzelby nie potrzebuję. Dobra, wszyscy? Chyba wszyscy. Jak oni tu przeszli, jak tu siatka jest? Znaczy, kurwa, głupie pytanie w sumie, nie? Bo przez siatkę to sobie można przeskoczyć. Że was aż tyle. Dobra. To by było na tyle, widzowie, w tym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że wam się spodobał. Więc trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam was. Cześć!